Luno, zanim odejdziesz, może zaśpiewamy coś wszyscy razem.
O,
Tak, doskonały pomysł.
Misiu, wiesz, którą piosenkę lubię? Może ją zaśpiewamy?
O tak, bardzo chętnie.
Mi gustaría mucho. Pora zakończyć już
Spotkanie nasze dziś.
Cicho nadchodzi sen, do łóżka pora iść. Już czas, już czas pożegnać się. Dobranoc, już czas na sen.
Ja wiem, że znów spotkamy się.
Więc nie martwcie się rozstaniem, o nie.
Więc nie martwcie się.
Już czas, już czas pożegnać się.
Przecież jutro też będzie dzień.
Też będzie.
A Luna, miś
I niebieski dom.
Z wami znowu tu spotkają się.
Tu spotkają się.
Już czas, już czas pożegnać się. Już przecież jutro też będzie dzień. A Luna, miś i niebieski dom z wami znowu tu spotkają się. Czas na sen, czas na sen. Pa, pa!
Wiedziałem, że